Wiadukt łączący ulicę Zieloną i Sikorskiego już otwarty. Jego powstanie zakończyło pierwszy etap budowy obwodnicy północno-wschodniej Chrzanowa, na którą gmina otrzymała dofinansowanie z Unii Europejskiej. Wiadukt kosztował w sumie ponad 8 milionów złotych. Połączył podzielone torami osiedle Północ i Trzebińska, tym samym zdecydowanie udrażniając ruch samochodowy w mieście. Jego uroczyste otwarcie z udziałem władz gminnych, wojewódzkich i powiatowych oraz zaproszonych mieszkańców nastąpiło rankiem 11 czerwca.
Pierwszy etap jest za nami. Koszt tej inwestycji, której tutaj oddajemy, jest 8,5 miliona złotych. Wykonawca Energopol Kraków, który podjął się tego zadania, miał termin wykonania na 4 grudzień tego roku. I proszę Państwa, rozpoczął praktycznie w lipcu ubiegłego roku i skrócił naprawdę o pół roku tą inwestycję.
Drogą tą mogą teraz jeździć pojazdy o całkowitej masie do 3,5 tony oraz uprzywilejowane. Przybyli na otwarcie mieszkańcy cieszyli się, że inwestycję udało się doprowadzić do skutku.
Tak, na pewno ułatwi kontakt pomiędzy jedną a drugą częścią miasta, przejazd, bo był wielki problem.
Proszę przyznać, czy Państwo już wypróbowali go, przyjeżdżali tędy, kiedy jeszcze były znaki zakazu?
Tak, oczywiście zdążyliśmy już wypróbować <laughs> przed generalnym otwarciem.
I dobrze się jeździ?
Bardzo dobrze, bardzo dobrze, tak. Bardzo dużo ułatwia.
Czy ten wiadukt jest nam potrzebny?
Bardzo.
Dlaczego?
Bardzo potrzebny. W ogóle przejście i w ogóle dla pojazdów.
A samo otwarcie podobało się?
Bardzo. Tak.
Bardzo. Co najbardziej?
Właśnie Olusia.
Najbardziej baloniki. Ale przypomnijmy, że na początku inwestycja budziła sporo kontrowersji. Z czasem udało się jednak przekonać sceptyków, przynajmniej tych niektórych.
Super sprawa. Dużo było przeciwników, ale myślę, że teraz będą ucieszeni z tego.
Pani od początku była za?
No nie bardzo, nie bardzo. <laughs> Nie, ale jakiś czas przekonałam się, że jednak to nam przysporzy no, takiego dobrego przejścia, nie? I łączności. Bo przecież ani ze szpitalem, ani na tym osiedle nie można było, tylko trzeba było całe miasto objechać, żeby się dostać na nasze osiedle.
Nie spotkaliśmy się chyba w życiu jeszcze nigdy, żeby wszyscy byli zadowoleni z czegokolwiek.
Myśli pan, że udało się przekonać tych sceptyków?
W pewnym stopniu na pewno, a czas pokaże, że w 100% będą zadowoleni. Ja jestem bardzo zadowolony, że udało się to zrealizować po latach. No przecież to już od lat żeśmy o to prosili, żeby było takie połączenie. I w tej chwili, no co, no z naszej strony ja mogę tylko podziękować wszystkim tym, którzy nam pomogli, że ta inwestycja doszła do skutku.
Jest ten wiadukt jako integralna część wielkiej obwodnicy, która umożliwi przejazd bezkolizyjny przez miasto, że całe to osiedle, 9-tysięczne osiedle Północ, nie będzie zmuszone jeździć przez ulicę Śląską, Oświęcimską, Sienną, żeby dojechać do 20 metrów od swojego domu. To jest znakomite rozwiązanie komunikacyjne. I druga sprawa historyczna, o której mówił tu pan burmistrz. Ten Tor kolejowy, ten nasyp kolejowy, który przedzielił sztucznie, ale przedzielił Chrzanów na dwie części, tym wiaduktem został połączony, obie części Chrzanowa wróciły do siebie.